Zobaczcie, jak wszedłem na Wimbledon, kupując bilety w dniu meczowym. Da się to zrobić i cieszyć oczy takimi widokami, ale trzeba stanąć w kolejce. Na początku była ciemność, potem pobudka w środku nocy, porządne śniadanie i ruszam w drogę. W legendarnej kolejce na Wimbledon, czyli The Queue, działa zasada kto pierwszy, ten lepszy, bo ilość biletów do zakupu jest ograniczona. Jestem na Church Road, to tutaj znajduje się Wimbledon Park. Dalej idę za znakami wskazującymi The Queue, aby znaleźć główne wejście na teren kolejki. Tam muszę znaleźć miejsce, w którym mogę się ustawić. Ono jest wyznaczone flagą z literą Q. O, jest to tutaj. Dostaję kartę z moim numerem, który oznacza moje miejsce w kolejce, i zaczyna się czekanie. Wszystko toczy się w atmosferze pikniku. Niektórzy ustawili się tutaj już dzień wcześniej i spędzili w The Queue całą noc. Czekam, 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 aż wreszcie wpuszczają nas w kierunku kas, gdzie kupuję szczęśliwie upragniony bilet. Nie jestem jeszcze na terenie Wimbledonu. Trzeba będzie jeszcze, tak, dobrze myślicie, poczekać. Tym razem do godziny 10 na oficjalne otwarcie bram i przejść ochronę. Idę. To już jestem. Jestem na Wimbledonie. Na to, co tutaj serwują, warto było czekać. Ja jestem Andrzej, to są SzortyTenisowe. Obserwuj po więcej.